<laughs> Nie. Dobra, ale to czekaj. Fucking shit. Dzień dobry, cześć, witają was dzisiaj bardzo serdecznie Wilku.
I Sztyx. Dzień dobry wam bardzo.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy mieli taki krótki odcinek, taki wstęp, odcinek informacyjny, bo tak jak wam zapowiadaliśmy, rozpoczynamy, jakby wznawiamy naszą serię SimCity.
Preludium takie.
No,
Dopiero teraz będzie ona porządnie wyglądać.
nie wątpię w to, ale na <laughs> pewno będzie sucho, tutaj wam to możemy obiecać.
No,
Ale tak stwierdziliśmy, no, taki eksperyment, że pogramy sobie razem.
no to jest taki eksperyment w sumie. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie?
To znaczy, no słuchajcie, powiem wam szczerze, tutaj sorry, troszeczkę ci, którzy lubią rozpoczynanie szybkie, to poczekają sobie, albo wyłączą filmik, ale w każdym razie stwierdziłem osobiście, że no nie jestem w stanie ogarnąć gry w tamtym przynajmniej czasie nie byłem w stanie ogarnąć gry, powiedzmy, z wami, widzami. No i dlatego też teraz wznawiam to tutaj ze Sztyksem i będziemy sobie razem pykali. No i mam nadzieję, że też będzie zabawa tutaj przednia. Też tam miałem problem taki, że dużo ludzi nie grało i po prostu zapełnił się serwer, region i bez sensu. A teraz co? Trzeba nazwać regionik.
A regionik ma już swoją nazwę.
Regionik ma już swoją nazwę, ale czekaj, zapomniałem znowu.
Dobrą nazwę. Powiat Zadupiewski.
O, to jest nazwa, kurde, Pebi zacina.
To jest taka tajemnicza nazwa. Nic nie mówi o tym regionie w sumie.
Dobra, chwila, bo...
<laughs> Chociaż mówi wszystko.
Czekaj, bo już wyskopał, bo już jest region publiczny, prywatny, trzeba wybrać.
Nie, nie, prywatny.
Prywatny oczywiście.
Tym razem jesteśmy samolobami i gram tylko ze sobą.
No tak, no słuchajcie, naprawdę, no nie wiem, ja jestem...
Najlepsze jest to, że ja nie mam tej gry.
Nie jestem... <laughs> Zaraz będziesz miał. Nie jesteśmy, przynajmniej ja nie jestem jakimś mistrzem organizacji, jeśli chodzi o ogarnianie właśnie innych ludzi i no sorry, no nie byłem w stanie tego dobrze zrobić, później milion ludzi do mnie pisało, ja nie odpisywałem, albo odpisywałem i no i tak z tego nic nie wynikało, więc stwierdziłem, że zrobimy sobie to we dwóch. Mam nadzieję, że trochę spóźniony zapłon, bo <laughs> dwa miesiące po premierze, ale teraz też musimy wam przyznać, że będzie więcej czasu.
Trochę spóźniony zapłon jest, ale no, coś, no na pewno troszkę więcej, nie?
Taki okres... Dobra, bo mamy wybrane, słuchajcie, już tutaj jedno miasteczko mamy wybrane.
Szkoła odpadła w tym momencie.
To jest właśnie ta mieścina.
Mhm.
Jak widzicie, będzie kolej.
Ale powiedz generalnie, jak to będzie wyglądać, no.
No właśnie, to zaraz wam powiem, ale to powiem, jak będziemy zaczynali budowę.
Ale tutaj, tu, na regionie.
No dobra, nic nie będzie, ale w każdym razie <laughs> ja jestem teraz w mieście. Ja jestem w mieście, z tymi tutaj, z powiatem już mi nie wyjeżdżaj, bo to możesz ty opowiedzieć.
Dobrze.
Tutaj oczywiście mamy kolej, jest fajnie, tu jest węgiel, tutaj jest troszeczkę też rudy, nie ma ropy, jest trochę wody i mało wiatru, ale jest pięknie, mi się wydaje. Ale tak naprawdę najważniejszym kryterium tutaj było to, żeby ten region był dosyć prosty, dosyć płaski. Ja, no taki do końca nie jest płaski, ja widzę, ale ogólnie chcieliśmy pod takie miasto jakby wspólne, bo chcemy właśnie, to jest pierwsza rzecz, którą chcemy wam powiedzieć, będziemy prowadzili jedno miasto, na pewno jedno, co najmniej, wspólnie, to znaczy obaj będziemy tam się tym zajmowali, będziemy obaj to nagrywali.
Ale nie ma bardziej płaski.
A resztą mamy się zajmować po jakimś tam podziale i każdy z nas będzie miał, powiedzmy, swoje mieściny, które będzie lepiej lub gorzej rozwijał, sami ocenicie, jak to wyjdzie. No i tak to będzie właśnie się prezentowało, czyli zajmujemy tę mieścinę.
No i te miasta będą tam jakoś współpracowały, przesyłały sobie robotników, kulturę, czy tam jakieś inne pierdoły, nie wiem dokładnie, co to jest do przesyłania.
No tak, bo teraz ja tak, kurde, ja bym wreszcie chciał jakąś konkretną grę zagrać, taką, z której mógłbym z kimś powspółpracować. No i też te wielkie dzieła chciałbym dojść do tych wielkich dzieł, bo jeszcze mi się nie udało, mimo że już...
No Zamek Królewski pierwszy.
No ba, oczywiście. Dobra, ale zajmujemy to i słuchajcie, zaraz się spotykamy, pominiemy sobie to wczytywanie. Kurwa. <laughs> Nie. Dobra, ale to czekaj. Fucking shit. Dobra, jesteśmy już w naszym mieście. Tutaj zacnie się wszystko prezentuje. No, regionik nawet, jak ci się podoba.
Płasko.
Płasko, nie? Płasko tutaj. Nie, ale to jest tak, jak miało być. Szczerze wam powiem, że myślałem, że to będzie bardziej, no tak pofałdowane, ale jest elegancko.
Nie, ale jest fajnie, sporo miejsca można tutaj.
Sporo miejsca. Jedynie mnie to wnerwia w tym SimCity ogólnie, że te autostrady trochę tutaj no, nam zawsze mieszają i ona jakby...
A nie możesz wyburzyć tych alei?
Szczerze? Kurde, nie próbowałem, ale chyba się nie da.
Sprawdzałeś kiedyś?
Kurde, jak to się burzyło?
Tam jest chyba buldożer.
<laughs> No właśnie.
No.
Chyba się da.
No patrz pan.
Patrz, pan ale szał.
<laughs> No widzisz.
Ale nie, ale i tak chodzi o to, że te wjazdy są tak nie fajnie za bardzo.
Ale i tak, no tak. No rozumiem. No ale aleje mam już za darmo.
No jest jakiś plus, niewątpliwie.
No.
No, ale ogólnie... Ale to śmieszne, bo mogę ukraść autostradę <laughs> jakiemuś innemu regionowi.
Dobra, nazwa.
No ale to jest SimCity i pewnie to i tak nie ma na cokolwiek wpływu.
No w sumie tak.
Dobra, słuchajcie, no właśnie, ta nazwa, tą nazwę trzeba dać.
Raczej nie.
Czyli jako że nasz powiat nazywa się Zadupiewski, no to miasto jakby stołeczne, bo to, tak jak wspominaliśmy, to będzie takie miasto, to pierwsze, które teraz zakładamy, to będzie takie miasto, które będziemy stolica i będziemy ją wspólnie prowadzić, ja wspólnie prowadzić, czyli to się nazwie Zadupiewo.
Stolica. Tak. No mogłoby, można by jeszcze główne, no, ale niech będzie samo Zadupiewo.
Główne? Aha, ja zrozumiałem wcześniej górne.
Nie, bo tamte... Nie, górne będzie inne.
Aha, kurde.
Od górnictwa.
<laughs> A to też jest dobre górnictwo, ale tutaj to będzie takie centrum handlu i czego?
Ale tu nie będzie. Wszystkiego. Bo tu będzie taki... Tu będzie miasto zróżnicowane pod względem przemysłu.
Wszystko będzie, nie? To będzie taki Paryż.
No tak, no trzaśniemy sobie Eiffle.
Piękny.
Nie wiem, no, nie ma pewnie.
No. No a nie, no królewski miało być, mówiłeś. Dobra.
Ale to na zewnątrz, a tutaj też można.
To słuchajcie, mamy to Zadupiewo, jest elegancko, jest kolej, jest ta autostradka zacna.
I pójdziemy w kwadraty.
Pójdziemy w kwadraty. A dlaczego w kwadraty?
Bo ostatnio były koła.
<laughs> Ostatnio na live mogliście oglądać koła, dobra.
<laughs> Okręgi w sumie, no kurde.
No i w ogóle, kurczę, przed chwilą dodało mi się tutaj takie cudowne w ogóle, cudowna dodatkowa rzecz, czyli stacja ładowania aut Nissan Leaf, bo dopiero teraz sobie to dodałem, to już jest gdzieś od miesiąca.
My matematycy koła. O nie, to jest wspaniałe.
Ale to jest tak wspaniałe, słuchajcie.
Wcale nie ma chamskiej reklamy.
Wcale nie ma reklamy, ale tam czytałem, że ponoć tutaj jest to dosyć opłacalne, że nie produkuje to zanieczyszczeń, bo to są elektryczne samochody.
No i tu masz myśleć, że tylko Nissan ma takie samochody.
No tak, dokładnie, to jest wiadomo, no tutaj...
Nie, nie podoba mi się to. Nie, nie za takie coś.
No nieważne, ale dzisiaj już tutaj nic nie będziemy więcej robić, bo to było tylko takie...
Nie za takie SimCity płaciłem. Jak to by powiedział Wałęsa pewnie.
Nie o takie SimCity walczyłem.
Dobra, słuchajcie. No i my właściwie tutaj tylko chcemy tak zacząć. Ten odcinek jest takim wstępem. Tylko powiedzmy może co w innych miastach będziemy robili. Ogólnie... No, <laughs> sorry.
Nie no mów. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, chcemy się zabawić w takich specjalistów i po prostu każdy z nas sobie weźmie te parę miasteczek i będziemy rozwijali to, co też tam najbardziej się będzie opłacało.
Ja tylko ruszyłem ustami. Tak.
I będziemy starali się jak najlepiej ogarnąć, powiedzmy, jakiś dany fach.
No, specjalizację dam.
I mamy zamiar też współpracować, zatem tutaj myślę, że będzie ciekawsza ta gra.
Więc i będzie miasto górnicze, i takie z hazardem, i takie, gdzie będzie tylko szkoła, i te...
Dokładnie. No zresztą, no właściwie tyle, ile tutaj tych specjalizacji jest.
No, specjalizacje generalnie, no.
No, wszystko tutaj będzie. I wiercenie, i nie wiadomo co, i elektronika, wszystko, procesory, po prostu Dolina Krzemowa zbankrutuje przez nas.
I turystyczne. Będzie szał. Będzie szał po prostu.
Tak będzie. Więc ja liczę...
No i odcinek tak raz na tydzień, nie?
No, odcineczek raz na tydzień, no wiadomo, zależnie, czy tutaj <laughs> będziemy mieli wam co pokazać, bo tak szczerze, no będziemy prowadzili wszystkie miasta.
Może częściej.
To jest region z 16 miastami, więc właściwie to tak, no, tak gdzieś z 1000 odcinków pewnie by wyszło, gdyby tak rozwijać też, pokazywać wam rozwój wszystkich miast, więc tak czasem, no też, ale też wiecie, no ciężko byłoby i na pewno wam też nudno by się to oglądało, takie tworzenie co rusz miast, no właśnie, może jakieś live'iki.
Ojej, to nie. A niekoniecznie wszystkie założymy, nie? Może jakieś live'y będą.
Te ostatnie, no nie były jakieś może wybitne,
Nie no, nasz komentarz zawsze jest wybitny. Ja nie wiem, co ty chcesz.
ale na pewno teraz też wyjdzie to, myślę, fajniej i ciekawiej.
No tak, tym bardziej, że mamy jedną kopię gry.
Tak. Tym bardziej tak, że tak to właśnie wygląda, ale jakoś sobie poradzimy spokojnie.
<laughs>
Mamy swoje sposoby. Dobra, bo mieliśmy tutaj jeszcze tę drogę wytyczyć.
No, mamy już drogę.
Nieprawdaż? Ale nie...
Aleje. Dobra, dzisiaj nie.
Dzisiaj nie. Czyli słuchajcie...
Bo musimy jeszcze podyskutować na temat ostatecznego wyglądu tego miasta.
No tak, musimy tutaj wszystko przedyskutować, ale ogólnie no jakiś tam już mamy powiedzmy taki mniej lub bardziej konkretny zarys tego, jak to właśnie...
Tak jest.
Znaczy wiemy, jak to ma funkcjonować, nie wiem, jak ma wyglądać.
O, no.
Więc też liczymy
Ma generować dochód.
na wasze rady, bo tak szczerze wam musimy przyznać, że tak, no Sztyx właściwie nie grał, <laughs> a ja no tak kupiłem, pograłem, przestałem i tak głównie no niestety, no właśnie, po odcinkach widzieliście i troszeczkę grałem sam, ale to wszystko jednak, na to wszystko jednak czasu potrzeba.
Zresztą widzieliście po odcinkach.
Teraz tego czasu jest pełno i naprawdę ogarniemy tutaj chyba, <laughs> tak, ja bym nie wierzył nam, ale ja mówię, ogarniemy to na tyle, że wydaje nam się, że to będzie dosyć fajnie wyglądało i że seria będzie wam się podobać, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, tutaj sorry dla tych, którzy liczyli, że to odcinek będzie hiper, super ciekawy, bo tutaj właściwie trochę się nagadaliśmy, ale właśnie, to miał być taki wstęp, chcieliśmy was poinformować, że w ogóle coś takiego będzie, że tutaj w troszeczkę innej formie zamierzamy to przeprowadzić niż to było do tej pory.
W miarę możliwości. No to jest wstęp, no to...
Tak więc teraz dzięki wielkie za uwagę, zapraszamy was do oglądania właśnie tych odcinków, one powinny się pojawić gdzieś w przyszłym tygodniu.
No na pewno.
Na pewno coś się będzie w tym temacie działo, tak więc teraz za uwagę dziękuję wam już Wilku i do zobaczenia.
I Sztyx, dziękuję bardzo.